Najlepsze narzędzie sztucznej inteligencji do generowania obrazów w 2023 roku, Midjourney 5, już jest. Możesz wygenerować praktycznie dowolne zdjęcie bardzo realistycznej jakości, niemal wszystko, na co pozwala Ci wyobraźnia. Selfie z bitwy pod Grunwaldem, Wiedźmin w świecie cyberpunk, Donald Trump na wiecu wyborczym z mieszkańcami Pcimia, czy reklama z Robertem Lewandowskim. Możesz też przetwarzać zdjęcia w stylu artysty, którego lubisz, tworzyć różne wariacje swojego selfie, czy piękne krajobrazy, których możesz użyć do ilustracji swoich artykułów do mediów społecznościowych. Pytanie, jak zacząć? Jakie komendy, czyli prompty wydawać sztucznej inteligencji? Jakie dodatkowe opcje możesz użyć, aby urozmaicić zdjęcia? O tym w odcinku poświęconemu Midjourney 5. Zapraszam. Midjourney 5 to narzędzie do generowania obrazów na zawołanie. To, co robi największe wrażenie, to jak stosunkowo łatwo można w sekundy wygenerować dowolne zdjęcie wysokiej jakości. Nie potrzeba do tego znajomości zbyt wielu szczegółów. Jeśli nie miałeś wcześniej styczności z Midjourney, założenie konta i poznanie obsługi zajmie Ci mniej niż godzinę. Midjourney 5 to skok jakościowy w porównaniu do poprzedniej wersji. Zdjęcia są bardziej realistyczne i szczegółowe. Jak wygląda ewolucja tego narzędzia, widać na przykładzie Rowana Atkinsona, znanego z roli Jasia Fasoli. W każdej wersji użyto tej samej komendy. Zaznaczmy, że pierwsza wersja Midjourney pojawiła się dokładnie rok temu. Pytanie, co przyniosą nam kolejne odsłony tego narzędzia. Midjourney 5 popełnia znacznie mniej błędów, chociażby często wyśmiewana liczba 6 palców przytrafia się rzadziej, co nie oznacza, że za każdym razem możemy wygenerować w pełni gotowe zdjęcia nadające się do profesjonalnej publikacji. Tutaj graficy mają wciąż przewagę. Pytanie, jak długo, ponieważ w przyszłości mogą pojawić się podobne wersje tego narzędzia z wbudowanymi edytorami. Najbardziej przeszkadzają często pojawiające się słowa, które nic nie znaczą. W takim wypadku nie możemy tworzyć za każdym razem zdjęć reklamowych, na przykład z podpisem produktu. Natomiast możemy takie zdjęcie poddać dalszej obróbce, na przykład w Photoshopie. Midjourney potrafi generować zdjęcia ludzi, którzy nie istnieją. Wyglądają super realistycznie. Naprawdę ciężko będzie odróżnić, czy postać ze zdjęcia jest prawdziwa, czy tylko powstała cyfrowo. Istnieją już narzędzia sztucznej inteligencji, które potrafią generować postacie modelek czy modelów. Zapewne znajdzie to zastosowanie w biznesie e-commerce, gdzie firmy będą mogły wykorzystać syntetyczne osoby do reklamowania swoich produktów. Będzie to o wiele tańsze niż przeprowadzenie profesjonalnej sesji. Powstaje więc pytanie, czy w przyszłości będziemy płacić więcej za prezentowanie produktów i usług przez żywe osoby? Trzeba też zaznaczyć, że możliwość generowania tak pięknych zdjęć zawdzięczamy artystom, którzy zgodzili się lub nie zdawali sobie z tego sprawy, że ich prace zostały użyte do trenowania modelu, co budzi spore kontrowersje. Powstaje właśnie debata poświęcona prawom autorskim w przestrzeni internetowej.
Amerykańskie Biuro Praw Autorskich ogłosiło, że nie może chronić tak wygenerowanych zdjęć, ponieważ musisz wskazać dowód autorstwa człowieka. Jak możemy przeczytać na blogu legalneportfolio.pl, w przeważającej części świata, w tym całej Unii Europejskiej, uznaje się, że taką świadomą i twórczą decyzję może podjąć wyłącznie człowiek, a nie maszyna. Maszyna może co najwyżej wygenerować to, czego nauczyła się od człowieka na polecenie człowieka. Nie mam kwalifikacji do tego, aby prowadzić pozaprawne wywody na temat uczenia maszynowego i aspektów etycznych wykorzystania tego, co nazywamy sztuczną inteligencją, więc zostańmy przy kwestiach prawnych. Skoro maszyna nie może podjąć świadomej, twórczej decyzji, to nie może mieć do czegokolwiek praw autorskich. Dzisiaj każdy może tworzyć grafikę, tekst, wideo bez posiadania odpowiednich kompetencji, co nie podoba się wielu artystom. Na pewno jest tu spory element strachu przed przyszłością tego zawodu. Podobnie było w przypadku pojawienia się na rynku aparatów cyfrowych czy chociażby Photoshopa, kiedy to odbywały się protesty artystów, którzy chcieli zakazać ich stosowania. Dzisiaj są one jednym z narzędzi powszechnie stosowanych i podobnie będzie w przypadku narzędzi sztucznej inteligencji. Sama umiejętność tworzenia odpowiednich promptów, czyli komunikatów, być może będzie kompetencją na rynku pracy przyszłości, o czym mówi szef spółki Brand24 Michał Sadowski. Powstaną programy certyfikacyjne i szkolenia, bariera wejścia do tworzenia w ten sposób zdjęć, czy filmów, czy nawet muzyki znacząco się obniży. Jak zacząć? Aby korzystać z Midjourney, należy wejść na stronę midjourney.com, a następnie zarejestrować się na popularnej platformie Discord. Być może w przyszłości będzie można to robić bez rejestracji na Discordzie, ale na ten moment takiej opcji nie ma. Weryfikujemy i potwierdzamy przesłany na skrzynkę pocztową e-mail. Jedna uwaga, bądź ostrożny na Discordzie i nie klikaj w linki otrzymane od osób, których nie znasz. Najlepsza pora na korzystanie z Discorda to wczesny poranek, kiedy Amerykanie śpią, bo wieczorem czasu polskiego czeka się w dłuższej kolejce. Dla nowych użytkowników jest możliwość, aby otrzymać 25 darmowych kredytów do testów. Ja jednak polecam opłacić subskrypcję. Najtańsza to jest $8 za miesiąc w przypadku subskrypcji na rok lub pojedynczy miesiąc za $10. Wszystko plus podatek VAT. Umożliwia to łatwiejszą obsługę i możliwość generowania zdjęć. Subskrybujemy oraz wybieramy plan, tutaj miesięczny po $10. Taka podstawowa opłata daje możliwość wygenerowania około 200 zdjęć. Dodatkowo możemy dokupić kolejny pakiet, na przykład na godzinę, gdy przekroczymy ten limit. Po zarejestrowaniu, aby zacząć generować pierwsze zdjęcia, najlepiej bezpośrednio otworzyć okno z botem. Wtedy już możemy wpisać, co tylko przyjdzie nam do głowy, począwszy od najprostszych, jednosłownych poleceń, po te bardziej złożone. Używasz do tego polecenia Imagine Prompt plus Twoja wizja. Klikasz Enter i gratulacje, wkroczyłeś do świata sztuki generatywnej sztucznej inteligencji. Masz do wyboru 4 zdjęcia, które możesz powiększyć, wybierając dowolną wersję U1, U2, U3, U4. Możesz również stworzyć dalsze wariacje tego samego zdjęcia, wybierając wersję V1, V2, V3, V4. Ponieważ generowane zdjęcia często są niedokładne, polecam tworzyć kolejne wariacje, aż otrzymamy zadowalający nas efekt. Aby zaoszczędzić cenne kredyty, rekomenduję również obniżenie jakości, na przykład wpisując --Q 0,25.
Polecam zapoznanie się z komendą Settings. Możesz tam ustawić wersję z wyższą jakością lub wybrać możliwość generowania zdjęć w stylu japońskim, anime czy manga. Dodatkowo możesz wybrać proporcję, ratio zdjęć, na przykład 16:9 lub innej, która Ci jest potrzebna, nawet 10:1. Jeśli chcesz przerobić swoje selfie lub portret znanej osoby, musisz wrzucić zdjęcie do okna dialogowego z botem, a następnie otworzyć to zdjęcie bezpośrednio z czatu i skopiować link do niego. Zaleca się, aby zdjęcie było dobrej jakości z dobrze widoczną twarzą. Możesz również w poleceniu wpisać imię i nazwisko i w jakim efekcie chciałbyś ją przerobić, na przykład jako bohater filmów Pixar, as Pixar character, albo jako dowódca kosmiczny, as a Space Commander. Midjourney najlepiej sobie radzi ze znanymi osobami, ponieważ ich zdjęcia były użyte do trenowania modelu, gorzej już z polskimi odpowiednikami. Donald Trump, Joe Biden, ich wygenerujesz bez problemu. Co ciekawe, nie ma możliwości Xi Jinping, natomiast President of China już tak. Kolejną opcją jest tworzenie jednego zdjęć z dwóch. Możesz tutaj łączyć różne postacie, np. GigaChad i Shrek. Masz możliwość uzyskania efektu z danego aparatu, np. zdjęcie w stylu Polaroida. Na przykład zdjęcia z imprezy postaciami Harry Pottera w Hogwarcie lub też obrazu na płótnie z XVII wieku. Jeśli chcesz stworzyć selfie z bitwy pod Grunwaldem czy wnętrza wulkanu, wpisujesz GoPro selfie. Możesz uzyskać efekt danego artysty filmowego, na przykład wpisując Pulp Fiction Quentin Tarantino Movie albo Wes Anderson Style, jest to chyba najbardziej charakterystyczna stylistka. Możesz również uzyskać efekt programu telewizyjnego z lat 80. Wpisz TV sitcom 1980s, czyli 1980S. Jeśli chcesz zdjęcie na okładki książki, wpisz book cover. Okładka filmu movie poster. Ciekawy efekt można uzyskać, wpisując Surreal, Tokyo Style czy Beksiński Style. Możesz też głównych bohaterów przenieść do komunistycznej Polski lat 70. Wpisz Polish Soviet Village albo Neighborhood. Jeśli chcesz wykonać projekt mobilnej aplikacji, wpisz Futuristic Smart House Mobile Application User Interface Design iOS Clean, Clear, Early, Light, Simple, Front View. Te wszystkie komendy pozwolą Ci uzyskać dobry efekt. Kolejna ważna rzecz, którą trzeba mieć na uwadze, to możliwość tworzenia negatywnych promptów wykluczających, aby uzyskać lepszy efekt. Midjourney często generuje różne niechciane obiekty czy przedmioty, które możemy wykluczyć w pisemnej komendzie, dodając minusy, na przykład no people person, aby nie było na zdjęciu ludzi, albo no text, font letters, aby nie było słów, tekstu. Istnieje możliwość, aby podejrzeć zdjęcia wygenerowane przez innych użytkowników lub sprawdzić, które cieszą się popularnością. Jest taka opcja w zakładce Explore na stronie.
Może okazać się to przydatne, ponieważ możesz również zobaczyć, jakie konkretne prompty były użyte do tak wygenerowanego zdjęcia. Poniżej możemy oglądać twórczość innych użytkowników. Podsumowując, Midjourney to najlepsze obecnie narzędzie sztucznej inteligencji do generowania zdjęć. Jest to duża frajda dla kogoś, kto nie ma zdolności graficznych, w tym mnie na przykład wliczając. Tworząc, w cudzysłowie oczywiście, takie zdjęcie, ma się wrażenie faktycznego uczestniczenia w procesie twórczym, nawet jeśli jest to tylko wpisywanie komend. Moim zdaniem praca grafików wciąż jest bardzo ważna, sztuczna inteligencja znacznie podniesie ich wydajność. Dzisiaj otrzymują oni narzędzie do tworzenia na szybko różnych prac na zawołanie lub mogą ją wykorzystać tylko do dalszej obróbki. Wyobraźmy sobie teraz sytuację, gdy będą oni mogli trenować takie narzędzie na swoich dziełach. Zyskają możliwość generowania setek różnych wariantów swoich prac w ułamku sekundy. Dzięki za oglądanie i zachęcam mocno do subskrypcji, ponieważ przygotowaliśmy już ciekawe inne zastosowania sztucznej inteligencji. Do zobaczenia.